Braci Kartuzów. Oni nazywać świętego Brunona naszym ojcem, uznając niejako, że po dziewięciuset latach jakaś nowa płodność świętego Brunona w kościele się przejawia, jakby przyjęli nas trochę do swojej rodziny, ale to nie jest związek kanoniczny, jest to związek duchowy. Zaczęły się zarysowywać pewne konkretne ramy też tego życia, nie tylko w tym wymiarze komunii z Maryją, która adoruje w chwale Trójcę Świętą, ale również, że osoby, które w tą adorację się włączają, one żyją w pewnym wymiarze samotności, milczenia i jednocześnie zupełnej otwartości. Tajemnica Betlejem to są drzwi, które mają dwa skrzydła. To znaczy jest ta obecność Maryi, która trwa w adoracji Dzieciątka, adoruje swojego Syna, ponieważ wie, że On jest Bogiem, że to nie jest tylko jej syn. A z drugiej strony mędrcy przybywają, pasterze przybywają, odchodzą. To jest miejsce, w którym jednocześnie trwa ta samotna adoracja miłości wobec wcielonego Syna Bożego i jednocześnie ta absolutna otwartość na tych wszystkich, którzy przybędą. I od samego początku ten wymiar głębokiego pragnienia, żeby wpisać się w tradycję monastyczną, która wyraża się w pewnym oddzieleniu od świata, trwaniu w samotności, w modlitwie nieustannej, milczeniu, i to ona nie jest sprzeczna z tym, że do tego domu w Chanvre, czy potem w innych miejscach, czy do naszych monasterów Betlejem teraz, mogą przybywać osoby, które chcą z nami adorować, modlić się, trwać w milczeniu, trwać w samotności. Ten dom w Chanvre, o którym mówię, to była historia, która trwała trzy cztery lata. Siostry ten dom opuściły. Potem był następny dom w Neuilly-sur-Oise pod Paryżem. Też żeśmy tam nie zostały. Było wiele miejsc, do których myśmy przychodziły, coś się w nich wydarzało, potem żeśmy je opuszczały. Taki pierwszy monaster, który, można powiedzieć, siostry własnymi rękami zbudowały pod Paryżem, w Coligny. I do tej pory siostry tam są. Potem był taki monaster w Alpach. Myśmy nie zachowały tych wszystkich miejsc. Coś właśnie też z tej dynamiki świętej rodziny, Maryi, Józefa, Jezusa, którzy wychodzą ze swojego domu w Nazarecie, przybywają do Betlejem, są tam jakiś czas, no wiadomo, kilka tygodni, kilka miesięcy, może dwa lata. Potem udają się na wygnanie po prostu do Egiptu, muszą uciekać. Potem są wezwani znowu do powrotu do Nazaretu. Mam wrażenie, że coś takiego było wpisane też w początki naszego życia. Myślę, że sam charakter pewnego ubóstwa by pewnie nie wystarczył. Wcielenie Chrystusa, Jego człowieczeństwo od początku było w centrum. To jest pewna tajemnica wiary.
Którą siostry też od początku przeżywały jako coś bardzo żywego. Maryja jest człowiekiem. Dzięki niej Syn Boży się wcielił. W momencie, kiedy my ludzie dotykamy wiarą Maryi, od razu ona nas odnosi do rzeczywistości miłosierdzia Boga. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. I to się dokonało w niej. W momencie, kiedy jesteśmy z Maryją, jesteśmy natychmiast w odniesieniu adoracji do wcielenia Słowa. A oprócz tego ta prostota dała pewne duchowe skojarzenie z Betlejem. Prostota tych miejsc ma już w tej chwili inny wymiar. Nie zawsze to jest tak, że przystosowuje się szopę, która jest na miejscu, żeby nam służyła jako kaplica czy jako kościół. My je często w tej chwili budujemy. Natomiast ta prostota, która jest wybrana i chciana w tych miejscach, ma pozwolić tej przestrzeni mówić po prostu o tym, że Bóg jest najważniejszy, że On jest centrum. W większości naszych kościołów, kaplic, to co widzimy, kiedy wchodzimy, to jest fresk Trójcy Świętej. Bóg jest. Tylko Bóg. Nie ma zbyt wielu ozdób w naszych kościołach i to nie chodzi o jakąś surowość życia czy o jakąś ascezę. Bóg jest, Bóg wystarczy. I jest też zawsze tabernakulum w widocznym miejscu, oświetlone, żebyśmy mogły od razu dotknąć też tej tajemnicy wcielenia. Nasze życie jest bardzo proste. Większość z nas spędza praktycznie cały czas poza liturgią w swojej celi. Mamy małe pracownie, gdzie każda z nas przyczynia się do tego, żeby monaster mógł się utrzymać. To jest bardzo ważne, żeby mnich żył z pracy swoich własnych rąk. Praca rzemieślnicza jest nie tylko wymiarem zarobkowym, ale również jest pewnym uczestnictwem w misji Kościoła, żeby Kościół był miejscem epifanii, objawienia się piękna. Jest taka myśl powtarzana przez wszystkich duchowych ludzi wschodu i zachodu, że człowiek jest zbawiony przez piękno. Tym pięknym jest Chrystus. To On jest dobro, w którym jest piękno. A więc to tworzenie wyrobów rzemieślniczych, które czasami są zwyczajnymi sprzętami, które będą uczestniczyć w naszym życiu. To może być jakaś ceramika, to może być jakiś pulpit, na którym położymy książkę na naszym stole, ale to są też krzyże, to są medaliony, to są też ikony. One wszystkie Chciałyby uczestniczyć w tym pięknie, jakie objawia się ze strony Boga we wszystkim, co jest. To się objawia w Jego stworzeniu. Dlaczego nie miałoby się objawić też w pracy naszych rąk? To piękno, o którym mówię, ono jest nacechowane świętością Boga i prostotą Boga. Cała prostota pochodzi z tego, że Bóg jest miłością. Miłość i piękno idą zawsze w parze. Nasze życie upraszczane przez to, że chciałoby być zredukowane tylko do tego, co jest miłością. Żeby jedyną normą naszego życia była miłość, tak jak ona jest objawiona poprzez sam akt stworzenia i istnienia w ogóle świata, a poprzez wcielenie Syna Bożego, a potem przez Jego życie, Jego nauczanie, wszystkie znaki, cuda, jakie czynił, przez Jego odkupniczą śmierć na krzyżu, Jego zmartwychwstanie i wstąpienie do chwały. Historia zbawienia upraszcza nasze życie w tym sensie, że nadaje mu kierunek, pokazuje nam bardzo jasny cel naszego życia, sens naszego życia. Panie Jezu, Zbawicielu i Przyjacielu, Ty wziąłeś na siebie naszą słabość i a powracając do Ojca otoczyłeś tą chwałą.
Radio Conchita. Do szopy hej pasterze. Panie otacie
Dar nam miłość Twoje błogosławieństwo i mocą Ducha Świętego.
Do szopy. Do szopy Boga cud, Syn Boży w żłobie leży, wyzwoliciel ludzki ród. Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie budźcie Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie, kłaniajcie się królowie, nie budźcie nowe snu.
To, co naznacza nasze życie, konkretnie w rodzinie monastycznej od Betlejem, to jest to, że oprócz tych ślubów najbardziej znanych, czystość i posłuszeństwo, wkładamy też ślub nieustannie na nowo rozpoczynanego nawrócenia serca i życia.
Klęknijmy na kolana, chodziecie po naszych głównej Syn Boży. Witajmy swego Pana.
I to wyraża oby autentyczną dynamikę naszego życia, z którą święty Brunon ma bardzo wiele wspólnego.
Woreczki zakryły się. Śpiewajcie aniołowie, tutaj, pasterze grajcie na bydło, pasterze.
Święty Brunon jest w ogóle świętym bardzo mało znanym. Przeżył swoje dorosłe życie głównie we Francji, był nauczycielem na Uniwersytecie w Reims, potem odszedł na pustynię.
Śpiewajcie aniołowie, tutaj, pasterze grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie budźcie nowy snu.
Zachowały się po nim tylko dwa listy, jeden do jego braci Kartuzów i drugi do jego przyjaciela. Brunon pisze sam o sobie: czekam, aż Boże miłosierdzie dotknie i uleczy moją wewnętrzną słabość.
Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie
I mnich jest rzeczywiście takim człowiekiem, który na zewnątrz może się wydawać kimś, kto żyje w tej świętej, czystej prostocie Boga.
grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie
I tak jest. Bóg daje tą łaskę i ten wymiar, on jest obecny w naszym życiu.
Radio Conchita. Piękny jest kiedy mnie przytulisz, zaśpiewam piosenkę o mamie, o tacie, kocie wam nie dajcie.
I czasami jak patrzymy od zewnątrz i szczególnie kiedy ktoś widzi naszą wspólnotę tylko na liturgii w kościele, może myśleć, że to jest jakiś anielski wymiar życia tutaj na ziemi.
Betlejem dzisiaj czekam na Chrysta, czekam na Chrysta narodziła Chrystus się rodzi nas, o to chodzi, a niech grają
Coś z tego jest, ale kiedy się Święty Brunon mówi o sobie, to mówi właśnie to. Czekam, aż Boże miłosierdzie dotknie i uleczy wewnętrzną słabość mojego ducha. I tak jak ta grota Betlejem, w której Józef i Maryja znaleźli schronienie, gdzie przyszedł na świat Jezus, była właśnie takim miejscem, które przywołuje coś z tego życia na ziemi, które jest no po prostu naznaczone słabością człowieka, tymi wszystkimi rzeczami, które byśmy chcieli ukryć po prostu. Ta tendencja człowieka, żeby ukryć, ma coś wspólnego z tą biblijną sceną, kiedy Adam się ukrywa. I kiedy Bóg go pyta, gdzie jesteś, Adamie, to mówi, zobaczyłem, że jestem nagi i się ukryłem. W tym sensie monastyr nie jest miejscem ukrycia. Ci, którzy przychodzą do życia monastycznego na pustyni, odkrywają swoją nagość, odkrywają jej brzydotę, jednocześnie tą konieczność, żeby ta nasza nagość i brzydota zostały dotknięte miłosierdziem Boga.
Ogłaszają Chrystus nas, anieli, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Pójdźmy, tęsknimy, pójdźmy, tęsknimy. Jezusa, Króla, Król nad królników uwielbić Chrystusa. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, a nie Katarinka. Pasterze śpiewają,
Kiedy my wołamy Maranata, owszem, myślimy o powrocie Chrystusa, bo Kościół jest eschatologiczny. Ale myślimy też o sobie, jak bardzo potrzebujemy, żeby ta łaska miłosierdzia Boga przychodziła do nas co chwilę. To pragnienie świętego Brunona, żeby Bóg dotknął jego wewnętrznej słabości, jest też jakby wyznaniem wiary, a może też głębokiego już doświadczenia, że Bóg się nie brzydzi naszą brzydotą, naszym grzechem. Papież Franciszek mówi, że Bóg się nigdy nie męczy przebaczaniem nam. To jest właśnie coś takiego. Mnich, który ślubuje, że będzie nieustannie na nowo zaczynał nawrócenie serca i życia, jest kimś, kto zaczął już wierzyć w to, że Bóg się nie zniechęci jego upadkami, że to Bóg będzie mu dawał łaskę, żeby mógł tą swoją drogę nawrócenia kontynuować. I myślę, że w sposób szczególny tą świadomość, że to chodzi nie tylko o osobistą świętość, że robi to też w imieniu całego Kościoła. Mnich przyjmuje miłość Boga do siebie w imieniu swoim i każdego człowieka, szczególnie tych, którzy nie są nawet na to otwarci. Wszyscy jesteśmy połączeni.
Witaj dzieciąteczko, człowiek, wyznaj. Się narodził, Bóg się nigdy nie narodził. Taka robią z tego bajkę.
Betlejem jest
Wyrwał
To jest niesłychane, że Bóg się zechciał i że odtąd niewidzialny może być kontemplowany w tym maleńkim dziecku.
objawiony, witaj
Adoracja Marii w żłóbku czy przy żłóbku. To jest adoracja niewiasty, która patrzy na to maleńkie dziecko i widzi ojca. Jej wiara pokonuje wszelkie, wszystko, co jest trudne dla postrzegania. W życiu naszej rodziny monastycznej, w naszym powołaniu na pewno ta tajemnica objawienia Boga. Betlejem jest miejscem wcielenia. Każde życie człowieka jest w jakimś sensie Betlejem. Człowiek przedłuża w swoim życiu swój własny, niepowtarzalny sposób przyjęcia tej tajemnicy wcielenia. Jedni drugich nie możemy zastąpić tej, jaką dajemy Bogu. Tylko ode mnie Bóg może dostać tą opowieść miłości. Można nawet powiedzieć, że jest tym Betlejem. Betlejem w Grabowcu, rodziny monastycznej od Betlejem, od wzięcia na dziewicy od świętego Brunona w Polsce. Tymi najbliższymi sąsiadkami są nasze siostry na Litwie, Niemczech i potem dalej w innych krajach Europy. Jest też kilka monasterów na innych kontynentach. Tak, żeby w naszych monasterach wspólnoty były międzynarodowe. Zawieramy w sobie tą powszechność języków i narodów, do której przychodzi, nie robiąc żadnych różnic. Jest nas w tej chwili w tym monasterze dwadzieścia jeden. Są tu siostry Austrii, jedna z Ukrainy, większość to Polki, ale Polki są też w innych monasterach. Te inne monastery znajdują się w większości jednak w Europie, najwięcej w Francji, dlatego że ta rodzina monastyczna powstała we Francji. Inne kontynenty to Ameryka Południowa. Na Bliskim Wschodzie bardzo gościnna dla nas jest diecezja czy patriarchat Jerozolimy. Mamy tam kilka monasterów. Przeorysza generalna znajduje się właśnie w monasterze w Beit Dżemal w Ziemi Świętej. To jakby źródłowe dla nas, dla samego Kościoła, ponieważ Jezus się tam rodzi, dla życia monastycznego, ponieważ od pierwszych wieków tam żyją asceci, samotnicy, wspólnoty. W tej chwili to miejsce jest naznaczone dramatycznymi podziałami, murem, prześladowaniami w kontekście czasu, kiedy chrześcijanie są stamtąd w jakiś sposób wypędzani, kiedy niszczone są najstarsze monastery, te, które nieprzerwanie istniały przez kilkanaście wieków, to to zrządzenie opatrzności Bożej, że cała nasza rodzina monastyczna od Betlejem od kilkunastu lat ma to serce rodziny, to miejsce, w którym posługuje nasza przeorysza generalna, właśnie niedaleko Betlejem, na pewno nie jest przypadkiem.
I ta możliwość spotkania też chrześcijan innych obrządków, pierwotnych tradycji, z całym bogactwem też i trudnością rozmaitych relacji, to są tak czy inaczej nasi bracia chrześcijanie, którzy w ogromnej wierności i wśród niekończących się nigdy prześladowań, prześladowań nieustannie powracających w te miejsca, wytrwali w wierze i przechowali dla nas ten skarb wiary, który nas ciągle inspiruje. To wszystko właściwie jest cały czas w służbie tej jednej prawdy, że my jesteśmy powołani do jedności. Mówimy o Chrystusie, że jest orientale lumen, jest światłem przychodzącym ze wschodu. Tam zaczął się Kościół, tamtą ziemię Bóg wybrał na to, żeby narodził się Jego Syn. Nie można nie kochać wyboru Boga. I my jako Betlejem pragniemy naprawdę oddychać tym płucem wschodu i zachodu. To jest powiedzenie Jana Pawła drugiego. Na pewno my nie mamy na to żadnego monopolu. My się wpisujemy po prostu w coś, co w Kościele istnieje. A to jest dla nas żywe. To jest coś, czego my pragniemy i w co wierzymy. Że też sięganie do tej pierwotnej tradycji może pomóc jedności. Pozwala nam być w pewnej ciągłości tej historii, jaką Bóg daje chrześcijaństwu.
لأن عند الرب الرحمة وعنده فداء كثيرا.
Polskie Radio dwadzieścia cztery. Powtórka programu. Autopromocja.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Kultura współczesna to teatr, świat sztuki, popkultury, nowe media, jak również twórcza pasja i działanie. Dlatego też wspólnie z artystami, twórcami, ludźmi kultury zastanawiamy się, co zrobić, by kultura ubogacała i byśmy dowiadywali się wszystkiego o czymś i czegoś o wszystkim. Weekend kulturalny w każdy piątek po osiemnastej. Maja Kluczyńska, zapraszam.
Autopromocja.
Jest druga.
Polskie Radio dwadzieścia cztery. Informacje dnia.
Przed mikrofonem Robert Kawka. Ponad tysiąc trzysta razy interweniowała do tej pory Straż Pożarna w czasie Świąt Bożego Narodzenia. W tym czasie wybuchły pięćset cztery pożary, w których zginęło osiem osób. Jak mówi rzecznik Państwowej Straży Pożarnej Paweł Frontczak, do jednego z nich doszło w Łom-, w Łomży.
Do najtragiczniejszego pożaru w okresie Świąt Bożego Narodzenia doszło w Łomży w województwie podlaskim, gdzie z niewyjaśnionych dotychczas przyczyn w wyniku pożaru jednego z mieszkań w budynku wielorodzinnym zginęły trzy osoby.
Paweł Frontczak wskazał też przyczyny pożarów.
Najczęstszymi przyczynami pożarów w naszych mieszkaniach i domach o tej porze roku są wady lub niewłaściwa eksploatacja urządzeń grzewczych, elektrycznych lub gazowych. W ciągu świątecznych dni strażacy odnotowali również pięćdziesiąt cztery zdarzenia związane z emisją tlenku węgla. W ich wyniku zginęła jedna osoba, a dwadzieścia jeden innych uległo podtruciu i wymagało hospitalizacji.
Strażacy apelują, by ostrożnie używać urządzeń ogrzewających, a także wyposażyć się w czujniki wykrywające tlenek węgla w powietrzu. W wieku pięćdziesięciu trzech lat zmarł George Michael, piosenkarz, były członek popowego zespołu Wham, popularnego w latach osiemdziesiątych. Przyczyną śmierci, jak poinformował jego menadżer, była niewydolność serca. Hołd George'owi Michaelowi oddawali muzycy z całego świata.
Właśnie straciłem kochanego przyjaciela, szlachetną duszę i genialnego artystę, pisze Elton John. To złamało mi serce. To Andrew Ridgeley, partner Michaela z grupy Wham. Żegnaj, przyjacielu, kolejny wielki artysta nas opuszcza, pisze Madonna.
Ladies and gentlemen, George Michael.
I wspomina moment, gdy ponad ćwierć wieku temu wręczała artyście M T V Awards, a na oficjalnym profilu Duran Duran gorzkie słowa o przekleństwie roku dwa tysiące szesnastego, roku, który zabrał nam Davida Bowiego, Prince'a czy Ricka Parfitta ze Status Quo. To ciężki dzień pod koniec brutalnego roku, ale jestem mu wdzięczny za to, co nam zostawił, kwituje producent muzyczny Mark Ronson. Dla Polskiego Radia Adam Dąbrowski, Londyn.
Wyruszył marsz pokojowy z Berlina do Aleppo. Uczestnicy chcą przejść tę trasę w geście solidarności z cywilami z Aleppo. Chcą także zwrócić uwagę światowych przywódców na trwającą od prawie sześciu lat wojnę w Syrii. Pomysłodawczynią marszu jest Anna Albot, Polka, blogerka mieszkająca w Berlinie.
Trasa będzie wiodła przez Niemcy, Czechy, Austrię, Słowenię, Chorwację, Serbię, Macedonię, Grecję i Turcję. Jest to ten sam szlak, którym migranci docierali do Europy, tylko w drugą stronę. Organizatorzy szacują, że pokonanie całej trasy zajmie około trzech miesięcy. Magdalena Dąbkowska, współorganizatorka marszu, mówi, że każdy może się przyłączyć choćby na jeden dzień lub nawet na kilka godzin.
To nie będą długie odcinki, około dwudziestu kilometrów dziennie. Duża grupa osób z białymi flagami na znak tego, że to jest marsz całkowicie pokojowy, apolityczny, takiej solidarności po prostu międzyludzkiej.
Na razie nie wiadomo, czy maszerujący wejdą do samego Aleppo, bo nie wiadomo, jaka będzie sytuacja w mieście, kiedy będą zbliżali się do końca wędrówki.
Tak dużo się może wydarzyć w tym czasie, że może okazać się, że to Aleppo jest bardziej symboliczne niż realne.
Organizatorzy zapewniają, że na trasie marszu współpracują z lokalnymi społecznościami i policją. Katarzyna Ingram, Polskie Radio.
Zawieszenie broni w Donbasie jest łamane przez prorosyjskich bojówkarzy, donoszą ukraińscy wojskowi. Wstrzymanie ognia miało obowiązywać w okresie świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Według ukraińskich żołnierzy w ciągu pierwszej doby zawieszenia broni separatyści kilkadziesiąt razy ostrzeliwali pozycje rządowe. O szczegółach z Kijowa Paweł Buszko.
Zawieszenie broni formalnie rozpoczęło się o północy dwudziestego czwartego grudnia. Tak umówiono się w ramach mińskich rozmów Grupy Trójstronnej. Jednak bojówkarze złamali umowę. Ukraińskie Ministerstwo Obrony poinformowało, że w ciągu ostatniej doby wspierani przez Rosję separatyści trzydzieści dziewięć razy ostrzeliwali pozycje Ukraińców. Najspokojniej było na ługańskim odcinku frontu. Tu zanotowano jeden ostrzał z broni strzeleckiej. Na donieckim odcinku rozdziału sił ataków było piętnaście, na mariupolskim dwadzieścia trzy. Bojówkarze cztery razy używali artylerii. W wyniku ataków jeden ukraiński żołnierz został ranny. Separatyści wbrew wcześniejszym umowom ostrzelali też specjalnie oznakowaną grupę, której zadaniem była ewakuacja ciał poległych żołnierzy w okolicach Switłodarskiego Łuku. Tam separatyści przez ostatnie kilka dni próbowali szturmować ukraińskie pozycje. Z Kijowa Paweł Buszko, Polskie Radio.